Daleko stąd, w małym miasteczku, żyła rodzina Williamsów, złożona z dwóch kochających się rodziców, Lizy oraz Roberta Williams. Mieli również córkę, przepiękną Emily. Ich życie można opisać jako bardzo szczęśliwe. Może nie mieli zbyt dużo pieniędzy, ale potrafili się wspierać w trudnych chwilach, a ich relacje były niezniszczalne. Z jednej strony Emily tak samo jak rodzice kochała życie w miasteczku, jednakże jej romantyczna natura wciąż marzyła o czymś innym. Gdy szła spać, gdy siedziała na ławce, gdy chodziła do szkoły, cały czas jej głowę zajmowały myśli o innym świecie. Nie dość, że w tym mieście nie było nikogo ciekawego, to jeszcze powoli krajobraz i atmosfera zaczynały jej się nudzić. No w końcu ile można patrzeć na kury i ganiać się za lisami? Dziewczyna marzyła o ekscytujących przygodach w egzotycznych miastach, o nowych, nieznanych ludziach, o miejscach pełnych tajemnic. Z drugiej strony czuła się jednak winna, ponieważ rodzice starali jej się zawsze zapewnić wszystko, o czym tylko marzyła. Nie mogłaby po prostu zostawić i wyjechać, oni jej wciąż potrzebowali. Pewnego dnia podczas kolejnego wieczornego spaceru wpadła na pewien pomysł. W pobliskim parku znajdowała się studnia, o której krążyły mroczne legendy. Niektórzy mówili, że spełnia życzenia, inni, że to jakaś zbędna budowla z dawnych lat. Emily bała się do niej podejść. Od dziecka słyszała plotki, że studnia jest nawiedzona i potrafi kogoś opętać, jeżeli jest się nieuważnym. Brzmi jak beznadziejna sytuacja, więc po co ona tutaj w ogóle przyszła? Z jednego ważnego powodu. Studnia podobno potrafi spełniać życzenia, a jej naprawdę przydałaby się teraz gotówka. Gdy zrobiła krok ku studni, nagle z jej wnętrza rozbłysło jasne światło. Zdeterminowana podeszła bliżej. Nagle oślepiło ją złote światło i nim się obejrzała, ze studni zaczęły wylewać się pieniądze. Oszołomiona, nie wiedziała, co ma zrobić, ale chyba nie ma sensu tam stać i się gapić, prawda? Wciąż w wielkim szoku postanowiła wrócić do domu. Kolejnego dnia obudziła się, myśląc, że to po prostu był tylko sen. Jednak z jakiegoś powodu pieniądze wciąż znajdowały się w jej kieszeniach. Emily doskonale wiedziała, co to oznacza. Taka szansa nie zdarza się często. Nawet jeżeli byłby to kolejny sen, postanowiła w końcu spełnić swoje marzenie. Wielka przygoda w nieznanym miejscu. Jedni wygrywają pieniądze z nawiedzonej studni, a drudzy znów kłócą się z rodzicami. Kiyoshi po raz kolejny tłumaczył rodzicom, że nie zamierza kontynuować rodzinnego biznesu. Niestety, oni nigdy nie rozumieli jego pasji do gór. Nigdy nie chciał być biznesmenem, tak naprawdę sport to było jego marzenie od dziecka. Jednakże ojciec miał już inne plany, nawet zanim Kiyoshi się urodził. Góry, narty, śnieg, to było coś, a nie siedzenie w firmie i gapienie się na rachunki. Gdyby tylko rodzice zrozumieli i dali mu spokój z tą ekonomią. W tym samym momencie, ale w innej części świata, Emily postanowiła, że zrobi rodzicom niespodziankę i wszyscy razem pojadą w góry.
Tata Robert wielokrotnie pytał, skąd udało się zdobyć te pieniądze, ale dziewczyna odpowiadała, że przecież wygrała w konkursie szkolnym. Niezbyt w to wierzył, no ale co, miała mu powiedzieć, że po prostu dostała od magicznej studni? Byłoby tylko gorzej. Na szczęście hotel był tak przytulny, że wszyscy zapomnieli o swoich problemach i po prostu oddali się różnym rozrywkom. Po bolesnych fikołkach w śniegu Emily postanowiła trochę odpocząć. Była bardzo zmęczona, jej skarpetki były całe mokre, a na nogach miała chyba z dziesięć siniaków. Nagle jednak poczuła się bardzo słabo. Kiyoshi po raz pierwszy widział tak zdyszaną osobę. Z obawy o zdrowie tej dziewczyny postanowił zapytać, czy wszystko jest w porządku. Na początku było widać, że dziewczyna gdzieś odpływa, ale z każdym zdaniem rozmowa ciągnęła się coraz dłużej i dłużej, aż tu nagle... I wtedy wchodzę ja, ponieważ, moi drodzy, wydaje mi się, że nasze gołąbeczki potrzebują troszeczkę pomocy, żeby stać się parą. Ale no proszę was, oni są dla siebie całkowicie stworzeni, ja tylko tak delikatnie pomagam. Może zabrałam ich na randkę w sobotę o dwudziestej czwartej. Um, To nie jest, to nie jest w ogóle dziwne, prawda? Prawda, ten park jest pusty, nikogo tutaj nie ma, jest cały dla nas, więc będziemy mogli się poznawać i tę randkę naprawdę dobrze przeprowadzić. I co dalej? Usiądź i porozmawiać sobie z sympatią. To jest raczej, e, to jest raczej proste. O! Emilia, cię bardzo proszę, ja rozumiem, że ty jesteś trochę niezdarna, ale tutaj bardziej może, em, no, nie kompromituj się przy Kiyoshi, bo będzie bardzo, bardzo, bardzo niezręcznie. Moi drodzy, i jak to się stało, że oni są w ogóle już na pierwszej randce? No to po prostu musi być magia świąt. Ja w ogóle zastanawiam się, ponieważ niedługo będzie trzeba sobie wręczyć prezenty, co oni mają w głowach, ponieważ nie znają siebie zbyt dobrze, a jednak święto jest takie, że trzeba komuś coś podarować. Jestem bardzo ciekawa, co wymyślą, ponieważ na razie ich miłość kwitnie, ale gdyby na przykład ktoś dał komuś jakiś nietrafiony prezent, to ja nie wiem, czy tutaj ta miłość nie okazałaby się bardzo, bardzo krótka. Ale urocze gołąbeczki. No mówiłam wam, że oni są dla siebie stworzeni całkowicie sto procent. Jednak teraz, kiedy właśnie zakończymy tę randkę, zajmijmy się czymś innym, ponieważ tak jak wam mówiłam, święta już niedługo, a oni wciąż są nieprzygotowani. Minął miesiąc, a oni spędzają swoje pierwsze wspólne święta. Poprzednie problemy poszły w niepamięć, teraz pojawiło się inne, najważniejsze zadanie. Jaki prezent kupić drugiej połówce? Gdy Emily wróciła z urlopu, od razu zaczęła myśleć nad prezentem. Jednakże, moja droga, malowanie chyba niezbyt dobrze ci wychodzi. Znaczy, przepraszam, jeżeli em, zamierzasz podarować ten właśnie obraz twojemu chłopakowi, to na pewno mu się spodoba. Wcale nie pomyśli, że miałaś jakieś koszmary jako dziecko, albo... Ja, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje na tym obrazie, co to ma być? Um, kochana, ja wiem, że ty się starasz, ale naprawdę wychodzi coraz gorzej. Czy ty naprawdę zamierzasz dać mu obraz, na którym jest z jakiegoś powodu tutaj szklanka, czy tam kieliszek i maska?
Jakby co to oznacza? Jaki jest, jaki jest pomyślunek za tym? Zobacz, moja droga, masz coraz mniej czasu, ponieważ tak naprawdę w środę już jest Wigilia, już będziemy wręczać prezenty, a ty, jeżeli naprawdę zamierzasz dać mu coś takiego, um, to ja ci życzę powodzenia. Kiyoshi chciał namalować obraz, jednakże okazało się, że ma dwie lewe ręce do sztuki. Czas się kończył, a oni wciąż nie mieli wymarzonych podarunków. Za to z tego co widzę, Kiyoshi postanowił zrobić inny prezent, chyba jakąś kompozycję kwiatową. Mój drogi, um, ja na ciebie liczę. O, chyba się nie, nie udało coś. Chyba coś nie było w ten sposób, tak jak myślałeś, prawda? No, jeżeli dodasz więcej kwiatów, to powinno być w porządku. Teraz to rzeczywiście wygląda trochę blado i trochę goło, ale ja w ciebie wierzę, dasz sobie radę. Pamiętaj, mój drogi, więcej kwiatów, po prostu więcej kwiatów. O, dokładnie o to chodzi. Proszę bardzo, dodaj tam coś jeszcze. Nie dawaj jej po prostu zwykłych liści, bo to mogłoby być niemiłe. Nie załamuj się, nie załamuj się, będzie dobrze. Będzie dobrze, tak, tak, tak. Syp tam coś, jakiś brokat właśnie, dodaj wstążkę, jeszcze jedną stokrotkę i powinno być naprawdę cudnie. Okej? Zamierzasz to zrobić, mój drogi? No coś, moi drodzy, wychodzi. Naprawdę jestem z niego dumna. Tutaj widzę, dalej dodaję kwiaty, więc się mnie posłuchał. Cudownie. Mój drogi, tak jak ci mówiłam, nie załamuj się. Jeszcze możesz to dopracować i jeszcze naprawdę to będzie przepiękne. I chyba coś wyszło. Ej! No, może trochę, delikatnie wygląda jak jakiś bukiet na pomnik, ale słuchajcie, jak na pierwszy raz to nie jest źle. No i już, moi drodzy, mamy dzień świąteczny, proszę bardzo, zimowa fiesta. Może na początku ozdóbmy ten dom, żeby to było, wiecie, no, żeby to ładnie wyglądało tak naprawdę. Proszę bardzo, powieśmy te dekoracje i cóż to moja droga będzie robić? O, mamy światełka, cudownie! Okej, super. Dobra, co jeszcze możemy tutaj zrobić? Um, może wybierzmy świąteczne dekoracje i ozdóbmy ogrodzenie z okazji zimowa fiesta. O kurczę, ile tutaj jest różnych rzeczy. Poczekajcie, no to w takim razie ja wybieram takie ładne światełka. Proszę bardzo, gdybyś Emily mogła to zrobić, ponieważ, moi drodzy, zaraz przyjdzie Kiyoshi i um, no będzie czas na tutaj wręczanie prezentów. No proszę bardzo, tego oto obrazu, który może nie jest najpiękniejszy, ale na pewno jest zrobiony z serca. O, proszę bardzo, nasz dom jest pięknie udekorowany, Kiyoshi już przyszedł, czas świętowania zacząć, proszę bardzo. Um, no moja droga, wręcz mu. Wręcz mu ten prezent związany z zimową fiestą. O, uroczy grzyb możesz mu dać. Możesz mu dać typowa część do ulepszeń, kochana, ale ty tutaj prezentów naszykowałaś. Ja wiedziałam. Nie no, wydaje mi się, słuchajcie, że to jest najpiękniejszy prezent, jaki można komukolwiek dać. Prezent po prostu z serca, wykonany samodzielnie. Ten oto obraz. Zobaczmy, czy mu się podoba. Zobaczmy, czy mu się podoba. No, dawaj, młoda. Ro- robimy to. Proszę bardzo. I to jest dla ciebie prezent, mój drogi. Uwielbiam cię, kocham cię. Długo nad tym temat myślałam. E, I nawet chyba mu się nie spodoba.
A nie? Przepraszam bardzo, wspaniale było spędzać czas z tobą, będzie co wspominać i z pewnością czeka nas wi- jeszcze wiele wspaniałych wspólnych chwil. Nie mam co do tego wątpliwości. Aha, Emily, tak to sobie tłumacz, moja droga, ponieważ wiesz co, powiem ci szczerze, że jeżeli chodzi o prezenty, to to był absolutny niewypał. On chyba nie jest zbyt z tego um, zadowolony. Zobaczmy, co jeszcze możemy zrobić. O, proszę bardzo, mamy, możemy kolejny dać prezent. Jednakże wiecie co, ja bym wolała jednak e, może, może jednak dać sobie spokój, ponieważ to... No, wręczanie prezentów naszej Emilii nie wychodzi zbyt dobrze. Ale jednak mam nadzieję, że wszystko im się uda, moi drodzy, że jednak ta historia, no przykra w niektórych przypadkach, szczególnie w, no u Kiyoshiego, będzie miała tutaj szczęśliwe zakończenie. A teraz możemy celebrować święta i e, Kiyoshi prawdopodobnie da naszej Emilii tutaj te kwiaty, ale mam nadzieję, że ona zareaguje lepiej niż on. No to co, moi drodzy, koniecznie napiszcie mi w komentarzach, co wy właśnie dostaliście od Mikołaja. Ja mam nadzieję, że nie jakąś laurkę narysowaną z patyczakami. Naprawdę wierzę w to, że dostaliście coś, co chcieliście. No i co? Do kolejnego zobaczenia, wesołych Mikołajek i cześć!